Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Lukaszero, witam was w kolejnym odcinku Star Wars Battlefront 2. Kontynuujemy przygodę z kampanii i teraz będziemy na Endorze. To co, zaczynamy, nie? Endor. Rozprawimy się z rebeliantami. Tu, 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 tu. Za Imperium. <laughs> Trochę podobno do Ziemi planeta. Jakiś czas później.
Ty durniu. Wezwać oddział Inferno. Już!
Takie przypomnienie, nie? Z pierwszego odcinka.
Komandor Versio, melduj.
Jest tu misja ratunkowa rebelii, admirale, ale nie schwytamy sabotażystów.
Co z generatorem pola ochronnego Gwiazdy Śmierci?
Gorzej niż przypuszczaliśmy, nie da się ani naprawić, ani reaktywować.
Więc stacja bojowa jest odsłonięta. Zniszcz rebeliantów i wracaj na Corvusa. Plan Imperatora musi się powieść.
Tak jest. Hask za mną. Del, osłaniaj nas stąd. Jeden cel przed nami, na mój znak.
No dobra.
Rozkaz, pani komandor.
Powiedzcie generałowi Solo, że to po...
Dobra.
Uwaga, pani komandor. Cel na ścieżce przed nami. Widzę dwie grupy uderzeniowe. Jedna jest przy bunkrze, druga pilnuje leżącej maszyny kroczącej.
Dobra robota, agencie.
O, granaty mam.
Zajmiemy się tym.
A, to jest osłona, dobra.
Co tak długo trwa?
Koniec. Bunkier zabezpieczony.
O. Jak to możliwe, że oni to usłyszeli? Dobra.
Pani komandor, rebelianckie posiłki w drodze.
Strzelać bez rozkazu! Zneutralizować wszystkie cele!
Lecimy.
Zrozumiano.
Okej. Tu. Tu, tu. Tu. No, okej. O! Dobra.
To już wszyscy.
Pozbyliśmy się ich.
Przegrupować się i zaraz ruszamy.
Przegrupowanie.
Czysto?
Dobra, to jeszcze nie wszyscy. Dowódcy rebelii musieli ruszyć dalej.
Też powinniśmy.
Platforma czwarta obok.
Jest tam jakiś prom?
Nie, tylko myśliwce TIE.
Nawet lepiej.
Zachowajmy ostrożność. Nie wiemy, ilu tu może być rebeliantów.
Nie, załatwimy ich tak jak całą resztę. Rozprawimy się z tym ścierwem raz na zawsze.
Jest to śmierci dead.
To niemożliwe.
Otrząsnąć się. Nie czas na stypę. Musimy się stąd zabierać.
Na pani znak.
Musimy dotrzeć do platformy i zdobyć myśliwce TIE.
Wow.
Tylko tak wrócimy na Corvusa. Agencie Miko, wykonaj zwiat.
Tak, przyjąłem.
Agencie Hask, skontaktuj się z wyżynaczem.
Lecisz, Miko.
Muszę porozmawiać z admirałem.
Tak, pani komandor. Przekazuję transmisję.
Admirale, oddział Inferno ewakuuje Endor. Jaka jest sytuacja?
Wiceadmirał Sloan nakazała odwrót. Wycofujemy się z układu. Wracaj na okręt. Przetrwaj. Prześlę współrzędne, pod którymi się spotkamy.
Tak jest. Odezwiemy się, gdy dotrzemy na Corvusa.
Nie rozumiem, jak do tego doszło. Nasz plan był bez skazy.
Ktoś popełnił błąd. Dowództwo przeoczyło coś ważnego. Znowu.
Nie, musi chodzić o coś więcej. Mieliśmy nad rebeliantami przewagę liczebną i sprzętową.
To proste. Imperator nie docenił siły wroga, a cenę za to zapłaciliśmy my.
Pani komandor, mogę coś powiedzieć?
Mów.
Aiden, wiem, że jesteśmy sami, ale to pachnie zdradą.
Spójrz na niebo, Hask. Prawda nie może być zdradą.
Tam na Gwieździe Śmierci się różne rzeczy działy.
Uwaga, pani komandor, zmierza do pani wrogi patrol.
Dziękuję, agencie Miko. Zajmiemy się nim.
Bunkier.
Patrol w polu widzenia.
Meldunki wspominają o zapasach broni ciężkiej. Wejdźcie tam i zabierzcie, co się da.
Nerwy na wodzy, agencie.
Odbijemy ten księżyc z rąk Imperium.
Nie strzelaj przede mną. Ognia!
Załatwię ich!
Patrol zlikwidowany.
Zasłużyli sobie.
Ledwo, ledwo.
Pani komandor, odkryłem zasadzkę rebeliantów. Straciliśmy prom i jesteśmy wypierani.
Kontynuuj zwiat, zobaczymy, co da się zrobić.
Wow.
Rebelianci przy gwoździ.
Musimy pomóc naszym. Jazda! Utrzymać pozycję! Odpowiedzieć ogniem!
Oddział Inferno?
Imperium ewakuuje Endor! Zatrzymać rebeliantów!
Zrozumiano, pani komandor. Jesteśmy z panią.
No. Wow, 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 wow.
To już wszyscy. Czas ruszać dalej.
To jedziemy.
Nie spodziewaliśmy się sił specjalnych.
O to właśnie chodzi, sierżancie.
Mamy u pani dług, pani komandor.
Pani komandor, na Endorze lądują ponoć transportowce. Wróg rozmieszcza wojska na całym Księżycu.
Nie zabawimy tu wiele dłużej.
Dobra.
Rozproszyć się, uważaj. Pani komandor, straciliśmy tu już dwa patrole i nie chcę stracić więcej.
Gotowość, agencie Hask.
Siu.
Atakować!
Wow.
Nic tu po nas. Agencie Miko, gdzie jesteś?
Zebrałem drużynę przy platformie. Czekam na panią i Haska, zanim ruszymy do natarcia.
Nie.
Agencie Miko, melduj.
Pani komandor, rebelianci na platformie czwartej. Trzeba będzie ją odbić.
Chyba jesteśmy na to gotowi. Żołnierze! Odbijemy platformę i opuścimy ten księżyc. A potem odpłacimy się rebelii. Otworzyć ogień!
Wow.
Ma za silny pancerz dla blasterów!
No nie.
Neutralizacja. Maszyna krocząca zniszczona.
Okej.
Powtarzam, AT-ST leży.
Rebelianci nie wygrają nawet z większą siłą ognia. Oficer rebelii przed nami!
Rebelianci zlikwidowani.
Platforma jest nasza. Do wind. Spotkamy się na górze i zdobędziemy TIE.
Tak jest.
Przyjąłem.
Pani komandor, mamy problem. Siły wroga sabotują statki i uniemożliwiają ucieczkę.
Załatwić ich i zabezpieczyć myśliwce TIE do ucieczki.
Zneutralizować i opuścić rejon. Nie mogę się doczekać.
Napierać!
No nie.
Has, weź pierwszego TIE. Wróć na Corvusa i przygotuj Od...
No i ładnie.
Agencie Miko, ten myśliwiec jest twój.
Będę osłaniał twoją ucieczkę.
Nie, ruszaj, dowódca leci ostatni.
No i ładnie dostał.
Startuję, pani komandor.
Jestem tuż za tobą.
O. Przygwoździli mnie.
Żyje pani, pani komandor?
Mam myśliwiec. Widzimy się na górze, agencie.
O. I cyk. Do myśliwca. To zostało z Gwiazdy Śmierci.
Admirał stworzył oddział Inferno, żeby taki incydent się nie powtórzył.
Wiem. Nie do wiary, że tylko tyle zostało.
Te zniszczenia ujawniają prawdziwą twarz rebelii. Właśnie dlatego wojna trwa tak długo.
Próbowaliśmy ich zastraszyć, tylko się wściekli.
Wprowadziliście terror.
Ktoś mi kiedyś powiedział, że źródłem rebelii jest nienawiść. Wciąż w to wierzę.
Jak mamy walczyć z czymś takim?
Imperium się zmieni, jak po zniszczeniu pierwszej Gwiazdy Śmierci. Dostosujemy się lub zginiemy.
Pani komandor, mamy problem.
O co chodzi, Hask?
Corvus ucierpiał podczas wybuchu Gwiazdy Śmierci. Silniki nie działają, ale załoga już się nimi zajęła.
Zdobądź od admirała współrzędne spotkania.
Ile tutaj złomu?
Agencie Hask, zbliżamy się do Corvusa. Jak tam silniki?
Systemy wtrysku jonowego 60% mocy. Przekierowuję energię z pól, by uruchomić silniki.
Pani komandor, myśliwce.
Jeszcze bombowce. Chronić Corvusa! Nie ma pól ochronnych!
Ła!
Myśliwiec zestrzelony.
Bombowce rozpoczynają atak!
Załatwiony.
Nie trafiłem go, no ja zakręcam.
Agencie Hask, melduj!
Mamy współrzędne punktu spotkania, ale załoga musi naprawić silniki.
Damy wam na to czas. Agencie Miko, niszczymy bombowce.
Bezpośrednie trafienie.
Silniki już prawie gotowe, pani komandor.
No i ładnie.
Widzę kolejne bombowce na skanerze.
Nieźle.
Misiu.
To wystarczy.
Dobra.
Jeden na twoje konto.
Silniki sprawne, pani komandor.
W samą porę. Agencie Miko, na Corvusa. Lecę za tobą.
Komandor Versio, proszę wycofać swój okręt i spotkać się ze mną na wyrzynaczu.
Admirale?
Tajne rozkazy, pani komandor.
I
Wyjaśnię osobiście.
Tak jest, admirale. Inferno, admirał i ja spotkamy się z wami później.
wszyscy
Zrozumiano, pani komandor.
zostali zabici. Kurde, chyba Fondor.
Chciał mnie pan widzieć?
Podejdź.
Chciał mnie pan widzieć.
Imperator nie żyje.
Zmarło mu się.
Co nas teraz czeka?
Weźmiemy odwet, pani komandor. Imperium uderzy w same podwaliny, na których wsparta jest ta cała żałosna buta rebeliantów. Powiedz, Hayden, co stanowi źródło tej wiary?
Nadzieja.
Zgadza się. Obecność posłańca to dla nas wielki zaszczyt. Pragnę dzielić tę chwilę z moją córką.
Admirale Versio, natychmiast rozpoczynamy operację Popiół.
Sio.
Opór, bunt, nieposłuszeństwo. Istnienia tych idei absolutnie nie możemy tolerować.
Będziemy karać.
Jesteś jednym z wielu skutecznych narzędzi, które wypalą je do szczętu. Wysłuchaj posłańca. On wskaże ci twój nowy cel.
Operacja Popiół to był ostatni rozkaz imperatora, a zarazem pierwszy krok ku naszej przyszłości. Oddział Inferno odegra w niej kluczową rolę.
Jaki jest cel?
Brak weryfikacji.
No cóż.
Ta informacja może poczekać. Tymczasem mam dla ciebie kolejne zadania. Są nietypowe, ale wybacz, takie są czasy. Do dzieła. Rób to, co robisz najlepiej.
W ramach przygotowań do operacji Popiół wysyłają nas do stoczni na Fondorze. Agencie Hask, razem odbierzemy satelity eksperymentalne dla niszczyciela Nieugięty i zapewnimy ochronę Moffowi Rafe'owi. Agencie Miko, dowodzisz Korwusem.
Pani komandor, satelity są bezpieczne.
Świetnie, agencie.
Moff Rafe powiadomił admirała, że operacja Popiół może się zacząć.
Uwaga, uwaga! Statki rebelii w przestrzeni Fondora!
Rebelianci.
<clears throat>
Jaki plan, pani komandor?
Chronić niszczyciel. Rebelianci nie mogą dowiedzieć się o operacji Popiół.
No dobra, ale to będzie w następnym odcinku, więc trzymajcie się i do następnego. Hej, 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 hej.